Na ten moment możemy udzielić tylko i wyłącznie pomocy materialnej, która pochodzi ze zbiórek, które zorganizowaliśmy w gminie Krosno Odrzańskie, na terenie powiatu krośnieńskiego. Gminy już też się zorganizowały na tyle w innych powiatach, że wiemy, że są porobione zbiórki i decyzją bądź starostów, bądź włodarzy gmin, czyli wójtów, burmistrzów bądź prezydentów, tutaj w przypadku Urzędu Marszałkowskiego pani marszałek, decyzje są takie, żeby wydawać potrzebne artykuły potrzeby, potrzebne na dzisiaj uchodźcom z Ukrainy, żeby wydawać w tych magazynach. Natomiast jeśli chodzi o pomoc finansową czy materialną, ona dzisiaj przechodzi przez organizacje pozarządowe. My jako gminy nie mamy prawa do budżetów zbierać pieniędzy, które wydatkowalibyśmy na pomoc dla Ukraińców. Mamy informację prezesa krajowych, krajowego, jeśli chodzi o Regionalne Izby Obrachunkowe, co do wydatkowania środków z zarządzania kryzysowego. Te pieniądze możemy wydać i w każdej gminie takie pieniądze są, natomiast pamiętajmy, że żeby zapewnić na przykład opiekę dla kilkudziesięciu osób, jeśli uruchamiamy punkt noclegowy, no to tam potrzebna jest pościel, potrzebne są materace, środki czystości, ogrze- ogrzewać trzeba te pomieszczenia i te pieniądze z zarządzania kryzysowego co do zasady możemy wydatkować. Natomiast jeśli chodzi o prywatne osoby, tu się rodzi problem. My nie możemy przekazywać środków, możemy tylko pomoc materialną na ten moment.
Czyli mówiąc krótko, jeżeli na przykład przyjąłem do mieszkania dwóch, trzech, trzy osoby z Ukrainy, tak? I no, mam opłaty, prąd, gaz, wszystko, to tak naprawdę na dzień dzisiejszy nikt nie jest w stanie mi tego zrefundować. To są moje prywatne, że tak powiem, koszty, no i moja pomoc.
Według wiedzy na dzisiaj, a ona pochodzi z konferencji, którą zorganizował wojewoda lubuski ostatnią niedzielę, te pieniądze nie mogą zostać zrefundowane.